Po obejrzeniu materiału nie zapomnij o zostawieniu łapki, a także napisaniu komentarza. Życzę miłego oglądania. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale, witam bardzo serdecznie. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku mam wam do pokazania bardzo fajny resource pack do Minecrafta, który pokazuje coś, co powinno być do Minecrafta wprowadzone już bardzo dawno temu, a liczę, że wejdzie całkiem niedługo z racji zapowiedzianych zmian. No, ale to zobaczycie za chwilę. Jeszcze pragnę wspomnieć ogólnie, że film, z którego dowiedziałem się o tym fajnym właśnie resource packu, tak, ponieważ to będzie resource pack, macie w opisie, był to film zagraniczny, mogę od razu powiedzieć. Jednakże mam zamiar pokazać film trochę w innej tutaj, hmm, czy tu jest coś innego do pokazywania? No nie wiem, ale po prostu chcę wam pokazać ten resource pack, ponieważ nie wszyscy oglądają angielski YouTube, a powiem wam, że naprawdę, naprawdę to jest coś, co bym chciał serio zobaczyć w Minecrafcie. Także może przejdźmy tutaj do skrzynki, w której mam przygotowane itemki do pokazania wszystkiego, co będzie tutaj nam potrzebne. Ok, moi drodzy, więc resource pack cały praktycznie wygląda w ten sposób, że jest to po prostu, patrzcie to, to jest takie coś, że widzimy po prostu itemy normalnie stakują się na tej ikonce. Zobaczcie to, to jest po prostu coś cudownego, co według mnie w Minecrafcie powinno znaleźć się już dawno, dawno temu, a nie wiem, czemu tego nie ma. Tak, to jest na resource packu, to nie jest żaden mod. Zobaczcie, ja mogę sobie teraz wziąć tutaj golden nuggeta, to są normalne golden nuggety, mogę sobie tu podzielić to na trzy, to jeszcze na pół, to jeszcze i zobaczcie to, jak to fajnie wszystko, kurczę, tutaj wygląda. Możemy sobie wszystko wrzucić w tą skrzynkę. Diamenty to samo, patyki to samo, po prostu świetna sprawa. Ogólnie mam teraz włączony jeszcze jeden resource pack, który dodaje mi tutaj alternatywne a, wyglądy niektórych bloków i tak dalej. A, link właśnie do filmu, z którego jest link do pobrania tej modyfi- tego, tego, tego resource packa i tego resource packa. A będziecie mieli oczywiście w opisie, jakbyście chcieli sobie pograć. No ja wam powiem, że się będę grał na jakichś nowszych wersjach. A co do tego stakowania, na pewno, na pewno, na pewno sobie wezmę. Także moi drodzy, no nie wiem, co wam jeszcze tutaj pokazać w sumie. To jest taki dzisiaj krótki odcineczek. Jeszcze mogę wam pokazać, że tu na przykład takie o, miski nam się fajnie stakują. Ale widzę, że to ma problemy powyżej, powyżej sześciu już przy miskach na przykład się nie stakuje dalej. A cukier się nie stakuje, no nie ma na razie dużo rzeczy, na przykład żaden blok się praktycznie nie stakuje. Tutaj mogę wam wziąć jakieś losowe. No, nie wszystko się jeszcze stakuje, nie wszystko jest jeszcze zrobione na tym resource packu. Ja liczę, że ten resource pack będzie aktualizowany, a ponieważ powiem wam, że to jest naprawdę coś świetnego i ja zdecydowanie się przerzucam na ten resource pack. Ogólnie, dlaczego w ogóle powiedziałem, że prawdopodobnie to może się znaleźć w Minecrafcie? Moi drodzy, jakiś czas temu zostało zapowiedziane przez ekipę tam od Minecrafta, od Mojangu, że zaczęły być, zaczęły być bardzo inteligentne, że zaczęto pracę nad stworzeniem nowych resursów do Minecrafta, takich podstawowych, bardziej pasujących do pozostałych.
No i tutaj w sumie wysnuta już nie tylko przeze mnie teoria, ale właśnie przez zagranicznego a, youtubera, że takie coś jak tutaj mamy teraz w tym momencie, że takie coś mogłoby się znaleźć w Minecrafcie. Ja uważam, że jest to coś super, mega i w ogóle ja to, to by taki smaczek do gry według mnie dodało, jakby te itemy były tak widoczne. Nie jest to nic obciążającego w sumie dla całego systemu, a jest naprawdę fajne. Moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Wszystkie ważne linki macie w opisie. No i przypominam także, że nie pokazałem Wam oczywiście wszystkiego, co tutaj zostało zmienione w tych resource packach, także polecam Wam sobie je pobrać i zobaczyć, co możecie tutaj nowego znaleźć, jakie nowe wyglądy starych przedmiotów możecie tutaj zobaczyć. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!